Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzi w, w, y, dzisiaj y, słuchajcie, sobie zaprezentuję, y, w sumie nie zaprezentuję, ale słuchajcie, dzisiaj będą wady silnika, słuchajcie, cztery T w skuterze. Słuchajcie, może sobie zaczniemy od zbędnego przedłużania, od wnętrza tego silnika. Zdejmujemy, widzowie. I tutaj wiadomo, cała elektronika, tam wiadomo, mamy pompa paliwa, ym, tabliczka znamionowa jest, akumulator w środku, ale może yy, pierwsza rzecz to zaleta, yy, czyli po pierwsze nie, yy, nie trzeba jakby, słuchajcie, lać my, yy, nie trzeba lać mieszanki, tak samo jak jest w dwa T na przykład do piły, yy, czy tam czy tam do czegoś innego, słuchajcie, yy, na przykład, no słuchajcie, no po prostu zaleta jest taka, że nie trzeba lać mieszanki do piły, słuchajcie, tak samo jak, jak jest w dwa T, tylko to jest normalnie, o, otwierasz korek i lejesz zwykłe paliwo, benzynę, więc nie trzeba tutaj nic, nic mieszać, słuchajcie. Yy, po drugie, yy, silnik cztery T, znaczy w sumie to, to już będzie wada, jest bardziej skomplikowany niż silnik dwa T, z tego powodu, no, że wiadomo, większa objętość, centymetry sześcienne. Ym, yy, słuchajcie, centymetry sześcienne większe, ale też wada jest taka, że na przykład cztery, znaczy w sumie zaleta jest taka, że cztery T jest łatwiej naprawić od dwa T. Yy, yy, no i co tutaj, słuchajcie, jeszcze można powiedzieć, że yy, silnik cztery T, no wiadomo, że jest bardziej dynamiczny, słuchajcie. Tylko kolejna sprawa, w sumie taka ciekawostka, że cztery T przy cztery T przy gazowaniu, przy upalaniu brzmi bardzo podobnie do dwa T. No i wiadomo, yy, cztery T, słuchajcie, mniej pali. O wiele, o wiele, słuchajcie, mniej, mniej, słuchajcie, takie skutery właśnie jak ja mam, yy, palą trzy litry na sto, a na przykład dwa T palą tyle, ile mi się wyleje, nie? Bo tam jest jeszcze, tam jest, słuchajcie, jeszcze yy, mieszanka, więc to jest yy, gorzej. Mm. Yy, kolejna sprawa, powiem na swoim przykładzie, że bardzo dobrze cztery T, słuchajcie, nie bierze w ogóle oleju, to jest bardzo dobre. Mm.
I co tu jeszcze bym, bym, by można, słuchajcie, powiedzieć o cztery T. Na, y, słuchajcie, na pewno jest bardziej dynamiczniejszy od y, dwa T, słuchajcie. No, te, no tym skuterem, no pomimo, że tu jest w nim silnik zero kropka sześć, ja jechałem około, no tak już na maksimum sześćdziesiąt, słuchajcie. Yy, I oczywiście dwa T, słuchajcie, jest pod tym względem lepsze, że, yy, że w, właśnie, słuchajcie, wydaje się, że jest szybsze, słuchajcie, takie bardziej dynamiczniejsze. cztery T jest tak samo, tylko na przykład dwa T, słuchajcie, ma większego kopa, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o moc, słuchajcie. Jeszcze może wam powiem na temat tego silnika, on ma strasznie dużo elektroniki. No sami widzicie, tutaj takich dużo wyjążek, ale tak samo tutaj ozebrałem, to no widać taka troszeczkę tandeta te wyjązki, ale co się spodziewać po, wiadomo, tak tanim yy, skuterze, słuchajcie. Środek, widzicie, tam mamy, tutaj mamy gaźniczek, słuchajcie. Yy, no wiadomo, chiński też go muszę przeczyścić, słuchajcie, bo no źle to wygląda. Tutaj mamy pompę od paliwa, pompę paliwową, tutaj cała miska, słuchajcie. Yy, jeżeli chodzi o dwa T, to takiej budowy, słuchajcie, nie ma w ogóle, tak jak mówiłem, mniej centymetrów sześciennych, mniej problemów, słuchajcie. To co dopiero powiedzieć o takich kolosach. Yy, tutaj mamy akumulator się znajduje, no wiadomo, tak jak w każdych skuterach w podłodze. Yy, I przechodzimy sobie na drugą stronę, tutaj też zdjąłem, słuchajcie, plasticzek. Ym, proszę bardzo, jest taki mam problem tutaj z wyciekiem troszeczkę oleju. Może to widzicie. Jak kiedyś tam jechałem, słuchajcie, dwa T, to słuchajcie, powiem wam tak, że jest troszeczkę ciężej opanować coś takiego. dwa T. Tylko jechałem dwa T, yy, no ja jechałem, słuchajcie, no tak, jechałem dwa T yy, sto dwudziestą piątką, no to wiadomo, że moc strasznie nie do opanowania. Yy, to wiadomo dla doświadczonych kierowców. Yy, no i słuchajcie, co wam jeszcze mam powiedzieć? Jeżeli chodzi o remonty sil-, silnika, to cztery T jest gorsze, słuchajcie, nawet w odblokowaniu, jakbyście chcieli odblokować dodatkową moc, yy, jest to bardzo trudne, trzeba to, trzeba w cztery T rozbierać, słuchajcie, to, Tłoki, trzeba po prostu cały silnik wyj-, wyjmować w dwa T, no nigdy nie wy-, znaczy no w dwa T, jeżeli chodzi, to jest, o, jest odblokować, słuchajcie, o wiele łatwiej, słuchajcie, a jeżeli tutaj chodzi o te skutery, właśnie to jest marka, no w sumie już chyba wiecie, Uter, no to yy, też był do wyboru dwa T, tylko to wiadomo, nie ja kupowałem, tylko dziadek, to wiadomo, wybrał cztery T. Z uwagi na to, że tu potem się pokazała właśnie wada tych silników, co się stanie, jak będziemy do cztery T robić mieszankę z dwa T. Bo na początku tak naprawdę nikt nie wiedział, to jest bardzo śmieszna sytuacja, czy to jest dwa T, czy to jest cztery T. Tutaj gdzieś była mieszanka właśnie, którą kiedyś dolewałem. O, proszę bardzo, jest mieszanka do pilarek, słuchajcie, no bo wiadomo, pi-, pilarki też mają dwa T, to może dlatego taką mają, taki mają dźwięk, słuchajcie. No i co, no i co wam jeszcze powiem, no, yy, no i ja myślałem, że to jest dwa T, no bo no wiadomo, ja jeszcze nie, nie wiedziałem, no i się dolewało tutaj do be-, do benzyny, słuchajcie, no i co się stało, no, no jak tam widzicie ze wcześniejszych filmików, skuter pół roku stary, bo się wszystko zapchało, pogaźnik, filtr paliwowy, więc naprawdę było źle, słuchajcie. Więc, ym, w-, więc wiadomo, zawsze się upewnijcie, jaki silnik ma wasz skuter, bo się może skończyć źle, tak samo jak było, słuchajcie, w tym skuterze. Także, no słuchajcie, co, co mam tutaj wam jeszcze do powiedzenia? To by było, to by było chyba w tym odcinku, słuchajcie, wszystko. Yy, os, o, yy, ja was ostrzegam, słuchajcie, żeby, że jeżeli się ktoś nie zna, to się zawsze tu patrzy na tabliczkę znamionową, tam się patrzy, czy to jest dwa T czy cztery T, bo na tabliczce jeszcze widać, jeszcze pokażę wam akumulator. Tu jest coś, bo mnie też kiedyś oszukali z akumulatorem dwa razy. O, proszę bardzo, zwarty. Yy, sprawuje się dobrze, tylko jeszcze powiem o jednym problemie. Skuter od przedwczoraj, słuchajcie, nie odpala. No, prawdopodobnie z rozładowanym akumulatorem, nie wiem, czy to jest wina tych każdego cztery T, ale chyba to jest wina, słuchajcie, każdych skuterów. Jak trochę tam postoi trzy dni i jeszcze na deszczu, to, to właśnie są tutaj najbardziej z, z akumulatorem problemy. I jeszcze taka rada ode mnie, żeby nigdy nie przelewać, żeby nigdy za dużo nie zalewać benzyny, bo wtedy skuter się bardzo muli. Ale to niezależnie, czy to jest dwa T czy trzy cztery T. No to, no to co, słuchajcie, no to chyba w tym odcinku, słuchajcie, to by, to by było na tyle. Na pewno y, postaram się coś, słuchajcie, y, postaram się coś jeszcze, słuchajcie, nagrać. Y, Dawajcie jakieś pomysły, słuchajcie. Yy, dawajcie jakieś pom- dawajcie jakieś pomysły, co by można było nagrać, słuchajcie, bo jeszcze mam dużo do jeszcze mam dużo, słuchajcie, do, do zrealizowania. Na przykład jeszcze bym chciał o rowerze nagrać, bo był problem z dętkami, ale to już jest na, to już jest, słuchajcie, na inny odcinek. Yy, był ogromny problem z założeniem dętki, która się przebiła, także no co widzę, to było, to by było chyba na, to by było chyba na tyle wszystko. Yy, także do widzenia, widzowie, no i widzimy się w kolejnym odcinku, cześć.